To jest unbelievable. Ja i generowanie obrazów przez sztuczną inteligencję. Nie radzę sobie z tym totalnie. Jedyny, jedyny obraz, który udało mi się wygenerować i który ma sens, to jest e, plakat naszego szefa, który dostał na urodziny.
Tu wkleimy, tu, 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 tu będzie.
Pewnie już go, już go widzieliście, czy go nie widzieliście. Myślę, że mieliście szansę go zobaczyć. I to jest coś, nad czym naprawdę się upociłam dniami, nocami. Płakałam, śmiałam się. I
Dobry moment, żeby powiedzieć, że nie zawsze to ma sens po prostu.
to nie jest moim zdaniem tak, to nie jest sztuką użycie ChatuGPT. Sztuką jest użycie go mądrze, rozsądnie i tak, żeby to jakby te efekty były jakościowe.
Efekt miało dobry, no.
I nawet jak mam dostępną sztuczną inteligencję, to nic dobrego z tego nie wyjdzie. No z pustego to i nawet Salomon nie naleje, jak to się mówi, nie?
Momentach. Eh. Czas na rozmowy o wszystkim, oho. Aha. Mindfuck.